Miasta pięknieją, ale i niestety pustoszeją. Sytuacja związana z epidemią koronawirusa w Polsce może mieć wpływ na realizację wielu inwestycji, tak jak tu. Budowa dworca ma zostać zakończona w tym roku. Ostateczny termin będzie uzależniony od dalszego przebiegu prac budowlanych i wykonania odbiorów technicznych.
W Nidzicy jest budowany zupełnie nowy dworzec w formule tak zwanego innowacyjnego dworca systemowego. To autorski projekt PKP SA obejmujący budowę nowych, jednokondygnacyjnych obiektów z wykorzystaniem takich proekologicznych rozwiązań jak panele fotowoltaiczne, odzysk wody deszczowej, pompy ciepła czy oświetlenie LEDowe.
Niektórzy wykonawcy sygnalizują braki kadrowe w swoich zespołach oraz u podwykonawców i dostawców materiałów. Występują także ograniczenia w transporcie oraz w załatwianiu spraw urzędowo-administracyjnych. Prace budowlane są jednak cały czas prowadzone, ale w cierpliwości tak należy się uzbroić.
Naszym programem inwestycyjnym objętych zostało 6 dworców kolejowych w województwie warmińsko-mazurskim. Aktualnie prace budowlane prowadzone są na 4 dworcach: w Olsztynku, Szczytnie, Suszu oraz Nidzicy. Jeden z dworców, Olsztyn Zachodni, został już przebudowany i od połowy 2017 roku korzystają z niego podróżni. Co istotne, wszystkie inwestycje dworcowe w regionie prowadzone są z wykorzystaniem funduszy unijnych.
Oby te nowoczesne dworce czym prędzej nam służyły i nie z długą listą ograniczeń, tylko tak jak kiedyś. Niech podróże koleją ponownie wrócą do naszych łask. Po pandemii z pewnością docenimy je ze zdwojoną mocą.